Ja na żywo naszym nowym Mustangiem zapierdalamy do Warszawy. Synek, Passat zatankowany, do Sosnowca już niedaleko. Pizza na grubym czy na cienkim? Na grubym. Tato. Może być na grubym. Jezu, ale wtopa.
Zajebałam ci chłopaka. <gasps> Ale zajebiście mogę ruchać twoją lodową siostrę. Jezu, w końcu. No.
Mamo, mamo, tam jakaś pani robi loda komuś. Nie patrz!
Siema skurwiele i głupie suki. Dzisiaj wam pokażę moje zajebiste auto kupione za hajs matki, kurwa, bo słuchajcie, moja matka to seks masti i ja mam tyle hajsu co ona, także spierdalajcie, głupie biedaki, tak.